Siema, jestem thegryzon i w tym odcinku chciałbym pokazać Wam, co można na dzień dzisiejszy robić w Nexus Station. Pierwszą rzeczą, jaką chcemy zrobić, to jeżeli graliśmy w Pixel Worlds, odebrać Dark Pixie Wings. Wchodzimy tutaj w trzecią zakładkę, w main menu, klikamy Claim i podajemy swoje dane logowania do Nexus Station, po czym e-mail, którego używaliśmy do grania w Pixel Worlds. Pierwszą rzeczą, którą możemy zrobić w grze, to jest tworzenie światów. Jest teraz na oficjalnym Discordzie Nexus Station konkurs, w którym do wygrania jest 5000 kryształów. Konkurs polega na tym, aby stworzyć świat do oficjalnych meczy typu parkour, Team Hops, Don't Die albo Drop Game. Weźmy sobie Team Hops, bla bla, 50 na 50 i stwórzmy. No i Team Hops polega na tym, że mamy dwie bramki, dwa spawny, dwie drużyny to znaczy, i musimy trafić piłką do, że tak powiem, do bramki, no. Jeżeli wasz świat będzie na tyle dobry, że spodoba się moderatorom, jesteście w stanie wygrać te właśnie kryształy. Dobra, wyjdźmy. Idziemy na Nexus Station. Są dwa główne tryby gry. Zacznijmy może od motyli. Tu po prawej stronie jest portal do motyli. Motyle zdobywamy w ten sposób, że po prostu skaczemy na motyla i on nam się łapie do naszej kolekcji. O, tutaj z niebieską budką to był jakiś parogwiazdkowy motylek. O, zdobyłem pierwszego motyla. Motyle mają występowania. Tu na zielono pokazane jest, w których miesiącach występują, na czerwono one nie występują.
I mamy tyle motyli. Ja już trochę spędziłem na tych motylach. Brakuje mi jednego fioletowego, którego chciałbym zdobyć. Jakoś najbliżej. Ten legendarna występuje tylko w marcu. Zaraz się kończy marzec. Jeszcze jak założycie szybko konto, to jesteście w stanie go zdobyć. Raz na jakiś czas, nie wiem, raz na 2 godziny może występuje gdzieś tam na świecie. Jak będziecie mieli szczęście, to złapiecie. No i tak, są trzy główne waluty w grze. Kryształy, coiny i kredyty. Za kryształy kupujecie przykładowo Season Pass, za coiny jakieś paczki z ubraniami, a kredytami handlujecie z innymi graczami, kupując inne itemy albo sprzedając itemy, dostajecie kredyty. Tu w sklepie macie paczki z ubraniami, paczki z ubraniami i inne tam różne, przeróżne przedmioty. To już sobie zajrzyjcie sami. Dobra, to na tyle z motyli. Wejdźmy teraz do oficjalnych meczy. O i przykładowo ten świat... A, przez Commander K jest stworzony. O! To ten akurat chyba nie wygrał w konkursie. To tak, dostałem 0 coinów, ponieważ mam już daily cap. To jest dzienny limit, wynosi około 2000 coinów na dzień. I grając mecze dostajecie coraz mniej coinów, aż będziecie zdobywać za każdy mecz 0 coinów. Zależy wam też na tym, żeby usytuować się wysoko w tabeli, gdyż nagrody są wtedy większe. Zrobię sobie jeszcze unofficial, bo mam jeszcze dzienny, dostanę ekstra 10 kredytów. Nie kredytów, tylko coinów, przepraszam. Za ocenienie świata. Jeszcze jeden zrobię.
Za tą mapą nie przepadam, ale też dam 3 gwiazdki. Jeszcze jedną rzeczą, którą możemy robić, to jest szukanie nowych znajomych. Na Nexus nie ma jeszcze aktywnych światów, ludzie spotykają się na Nexus Station i handlują różnymi itemami, czy tam rozmawiają ze sobą. Także na razie to by było chyba na tyle. W Nexus Station możemy zbierać motyle, grać oficjalne mecze codziennie, żeby robić te daily cupy. No i czekać na kolejny sezon. To by było na tyle. Ja jestem thegryzon i się z wami żegnam. Na razie, cześć.